Siemaneczko, w 31. części Let's Play Złote Wrota 2 weszliśmy do kopalni, jeśli, no tak, no można nazwać to kopalnią opuszczoną, Gereza, tak? Pod Gerezą. No tak, no pod Gerezą, za tropem naszego ojczyma, no. Ja nie wiem, jaki on sposób znalazł, żeby się odkuć, żeby tutaj wejść. Ruszymy to i pojawi się obstawa. Na razie to chyba sobie daruję, bo to jest dość silna obstawa. Ja niby znalazłem zwój, ale tam jest kurde ich chyba trzech czy dwóch. Chyba nawet trzech. Ja bym się jeszcze wstrzymał z tym. No, to jest potężna obstawa. Na razie może się wstrzymamy. Zwłaszcza, że jest jeszcze tutaj co sprawdzać. Więc na razie sobie darujemy. <coughs> Fajnie byłoby tutaj, kurczę, znaleźć jakąś kapliczkę Hatiretę, żebyśmy sobie naładowali runy. Dobra, ale no zobaczymy, co jest tutaj grane. Jeden dziennik też się udało znaleźć w poprzednim odcinku. U, tu jest wyjście. Uuu, to wchodzimy teraz do środka tej góry. O kurde. O kurde. Fantastycznie, ale to oznacza jedną rzecz, że tu jeszcze są kopalnie, tunele, których nie sprawdziłem. Szybkie cięcie było, co? A, nie zostawimy niesprawdzonych tuneli, no. A możemy sobie na dół zejść. Po tamtej stronie zostały. Ale w sumie ten dół też trzeba sprawdzić. Dobra, tu jest... Coś jest tu schowa... No jest! Ja byłem tu? Brałem ten kuferek? Wydaje mi się, że tak na dół to nie schodziłem, no ale... Dziwne, no ale dobra. Dawno pełzacza nie było żadnego na naszej drodze. Halo? W ogóle ciekawe, czego to była ruda. O Jezu, kopalnia, nie? To jakaś krwista ruda? Czarna ruda? Czerwona? Żadnej jeszcze żyły nie trafiliśmy, nie? Żeby sobie podłubać. O. Serio? Takie tondorondo? Zrobiliśmy? O nie, to ja wiem. O kurde, dobra.
Dobra, dobra, to ja już wiem. Tu byliśmy tutaj w poprzednim odcinku na tym dole. Aha, tak jest, <laughs> dobra. O, szlak, mój błąd. Dobra, wyłazimy stąd. Została nam ta strona do sprawdzenia, okej. Jezu, jakoś zakręcony jestem dzisiaj. Powinienem się od razu domyśleć, że nie ma sensu tam sprawdzać dołu, bo już go sprawdziliśmy w poprzednim odcinku. No chodź tutaj. Dobra. Nie ma co stawiać oporu. Tutaj coś słyszałem. Jakiegoś gagatka. Jesteś sam? Chyba tak. Dobra. Pytanie, ile mi zostało zwojów na światło? Czy ja tak mogę szastać nimi? Jeszcze 3. Wiecie co, może nie. Jak i tak wychodzimy z kopalni, to może sobie zostawimy je. Na później ognista strzała. Eliksir, bełt, dobra. Nie ma jakiejś kuszy? Nie. Okej, nic tutaj więcej nie ma. A te zwykłe pełzacze to chyba nie są zmienione. Nie, teksturkę chyba mają identyczną. Tak mi się wydaje. No, to jakaś taka zwykła potka wpadła, nie? Dokładnie. Dobra. Tutaj widziałem jakiegoś gagatka. A, wojownik został, okej. No, no, chodź tutaj. Auć. Pięknie. Dobra, i chyba tutaj nic więcej nie ma, nie? Czyli ogólnie całą tą kopalnię mamy sprawdzoną, nie? Wiemy, że jest sarkofag. Chyba, że spróbujemy swoich sił, ale nie, no rozsmarują mnie te gnojki tam w tym sarkofagu. No. Nie, nawet jak zniszczenia ożywieńca użyję, to i tak jeszcze zostaje bodajże dwóch. Nie, kierujemy się do wyjścia. Wracamy, kurczę, tam do tego wyjścia, tak. Okej, czyli staruszek przeszedł też przez kopalnię. O, tylko gdzie on się mógł udać? O, mamy go.
Morris, nie powinno cię tu być.
Tak jak ciebie.
Ciebie tym bardziej.
No.
Jak mnie znalazłeś?
Jestem myśliwym.
No tak, głupie pytanie.
Co ty tu w ogóle robisz?
Trochę tak.
Skoro już tu jesteś, to chyba się nie wymigam.
Raczej nie.
Obiecujesz, że wymyślisz plan, a potem bez słowa wymykasz się z obozu.
To jest właśnie mój plan.
Jak to?
Przygotowuję się.
Chcę zapolować na srebrzaki.
Wiedziałem.
Co? Na srebrzaki?
Wiedziałem.
Chyba oszalałeś.
Nie jestem myśliwym, ale polować potrafię. Gamaliel zgodził się zabrać cię za tuzin skór, prawda?
Tak, ale to niebezpieczne. Nie możesz tam iść.
Już zdecydowałem. To najlepszy sposób na rozwiązanie naszych problemów.
Dobra, widzę, że cię nie przekonam. W takim razie idę z tobą.
Morris, ty przecież...
Muszę to wreszcie zrobić. Nie będę miał lepszej okazji.
No nie wiem. Nie chcę cię narażać. Mogę to zrobić sam.
Nie, razem wpadliśmy w to gówno, razem się z niego wygrzebiemy. Chodźmy już.
A co jeśli znów ogarnie cię panika?
Nie wiem. Będę próbował walczyć.
No dobrze, chodź za mną. Zajmiesz się skurowaniem?
Tak.
Oczywiście.
Czyli Morris boi się tych srebrzaków. No ale wiedziałem, kurde. Wiedziałem. Znalazłem Alrika, chcę zapolować na srebrzaki i zdobyć ich skóry. To szaleństwo, ale chyba rzeczywiście nie mam lepszego sposobu. Zrobimy to razem, muszę się wreszcie przełamać. Tak naprawdę na stan naszego konta poradzilibyśmy sobie bez tego, no. Ciekawe, czy Morris miał jakieś przykre doświadczenie, że on tak się boi tych srebrzaków? Już chcesz iść tam? Konkretnie w tamtą... O kurwa, golem. No dobra, nie, nie chcę, <laughs> nie chcę spotkania z lodowym golemem. No dobrze. Ej, fajny soundtraczek, nie? Kurde, to... Na razie no nie mam żadnych zastrzeżeń. Oprócz tego, że się czasami zacina albo odpala za późno. Co jest? Dlaczego jestem spowolniony? O, w mordę. Poczekaj. Kurde, zatrzymaj się. Mogę wyciągnąć... Uuu, skóra srebrnego. Czy to jest jakiś gatunek wilków?
Nie ma czego plądrować.
Okej. Idę, idę już. Nie wiem, o co chodzi. I ta czaszka jeszcze się pojawiła. To strach? Tak zareagowałem? Po prostu ze strachu. Poczekaj, trochę tych ziółek pozbieram. Może kusza będzie lepszą opcją.
No chodź, parszywa bestio!
Może i tak. Dobra. Tak, dobra, przynajmniej jednego odciągnęliśmy. Dobra. Okej. Na razie nie jest źle. Oprócz tego, że no coś jest nie <laughs> tak. Kurde. No nie tak pod względem, że kurde, no... Nie wiem, czy tak strach nas paraliżuje?
Już tam też są jakieś, okej. O, już, już. Cholera. Ale ten efekt tej czaszki bardzo piękny. Już biegnę tam do ciebie, stary. Dobra. Pięknie. Okej. Spokojnie. Niech mnie to trochę puści. Dobra. Przedziwne. Przedziwny efekt. Ale faktycznie można to uzasadnić tym, że Morris się po prostu piekielnie ich boi, nie? Idę, idę spokojnie, alrik, tylko z tej strony. Kurwa, on tam już, o Jezu, wypruł jak z procy. Co tam kurwa łazi? No poczekaj na mnie, nie no. Kurna. Niepotrzebnie skakałem. Za tym jednym ziółkiem. Uuu. Drzewiec. Wróciły drzewce. Ten na jakimś wypasie, cholera jasna. Mogę coś z niego wyciągnąć? Nie. Oho. Oczywiście. Dobra. Już, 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 spokojnie. Kurwa. Nic nie chcę poczekać. Ale świetnie sobie radzi. Nie spodziewałem się, że Alrik jest takim świetnym wojownikiem. Ile mam tych skórek ogólnie? 8. Idzie bardzo dobrze. Tam są jakieś te ścierwojady zimowe. Nie? Górski ścierwojad, okej. Dobrze wiedzieć. Idę, idę, idę za tobą. Dobra, już to ziółko musi poczekać. No, to jest... O Jezu, to jest ogromne stado. Dobra. Dobra, okej. Może jakiś na mnie się striggeruje. Dobrze, bardzo dobrze. Podejdźmy trochę bliżej. Tak jest, bardzo dobrze. Okej. Przeżyliśmy. Już, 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 spokojnie. Czy my nie mamy już 12 sztuk? 13 nawet.
Niech to szlag! Znowu nie byłem w stanie walczyć. Za każdym razem ten cholerny paraliż. Byłem bezużyteczny.
Przykro mi, ale przynajmniej mamy to za sobą.
Tak nie może być za każdym razem. Nie godzę się na to.
Zapomnij o tym. Najważniejsze, że się nam udało.
Masz rację, udało nam się, ale...
Posłuchaj, Morris, robiłeś co mogłeś. Nie zadręczaj się tym.
Dokładnie.
Ta, wezmę tę skórę i wracajmy. Nic tu po nas.
Uwiń się szybko.
Bo...
Cholera, zaczekaj.
Aha.
Co się dzieje?
Wiedziałem.
To jeszcze nie koniec. Widzisz tamto wielkie bydle? Musimy się z nim rozprawić.
Szlag by to. Wiedziałem. O kurwa. Wiedziałem, że coś pójdzie nie tak. No nie. Wracamy do gry. Podejście numer 2. Cholerny boss. Najgorsze jest, jak przyślę tych swoich przydupasów. Już było nieźle, tylko żaden krytyk nam nie wszedł, kurde. Aha. Idą posiłki. Nie wiem, czy się nie skupić na tych posiłkach. Dobra. Kurwa, jeszcze przewraca. Jezu, ja mam uraz do obalania, bo od razu mi się kojarzy z tą walką. Pięknie. Tam jeszcze gdzieś jest drugi. A, zbagował się na skalę. Wyśmienicie. Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Dobra. Nie, nie, nie. Na tym małym gównie się skoncentrujmy. Dobra. Pięknie. Ja pierdzielę. Kurwa, cholerne obalania. Tak jest. Przełamaj swoje lęki.
Już po wszystkim! Pokonałem go! Alrik? O bogowie!
Ale za jaką cenę? Za jaką cenę, cholera. Drugie podejście jak coś. W pierwszym, kurczę, no nie miałem szczęścia do krytyków, ale skupiłem się na nim, a trzeba było te małe też rozwalić. O, strach ma wielkie oczy, pokonaj wielkiego srebrzaka, tak. Ale było pewne, że za dobrze poszło w pierwszą stronę, że droga powrotna się spieprzy. Nie do wiary, wreszcie się przełamałem, zabiłem wielkiego srebrzaka. Czuję, jak wstępują we mnie nowe siły. Teraz muszę jednak sprawdzić, co z Alrikiem. Tak jest. Tak jest, skóra wielkiego srebrnego wilka za 1000.
Nic tu nie ma.
Dobra. Jesteśmy z powrotem. Skóra wielkiego srebrzaka. Troszkę mi się zbagowało, bo Alrika przerzuciło tam, a tu się odpala jakaś cutscenka, jak podejdę. I troszkę dziwnie to wyglądało, ale dobra, sprawdźmy, co jest grane.
Przepraszam, że nie byłem w stanie ci pomóc. Obyś odnalazł spokój po śmierci. I obiecuję, że nie zawiodę cię już nigdy. Ojcze.
Ach. Aj, zew lasu. Czułem ogólnie, że jak on coś wymyśli, to będą kłopoty. No. Wiedziałem, że postąpił zbyt pochopnie, cholera, i że nie wróci z tej podróży ze mną. Myślałem jeszcze na początku, że znowu będzie jakiś problem z bandytami, albo że go znajdziemy później tu gdzieś martwego. No a później jak w pierwszą stronę poszło dobrze to polowanie, to się wiedziałem, że sknoci w drugą. No i finał, kurczę, masakryczny. O. No, żałoba żałobą, ale <laughs> co my tu mamy? To jest taki miał toporek, o szlak. Zasięg 90, tylko że wymaga wciul siły. Jezu. Ale piękna rzecz, zobaczcie te zdobienia. To nic dziwnego, że naszemu ojczymowi poszło tak dobrze w tym polowaniu, przynajmniej w pierwszą stronę. Ale Rick nie żyje, to niemożliwe, pochowam go tutaj. Ach, szlak. Jak już zniknął, tak jak mówiłem, to już wiedziałem, że będą problemy. No i kurde. Wiele się nie pomyliłem. Niech to szlak, po prostu niech to szlak wszystko trafi. A najgorsze jest, że w sakiewce mamy 6 koła denarów, nie? Czyli dalibyśmy radę bez tych skórek. Ale dobra, no fabuła musiała nabrać dramaturgii. Gobliny tam są. Mogę wrócić, a mogę też pójść tędy. A co mówi mapa w ogóle? Że ja się tu gdzieś kręcę, tak? Nie, w ogóle według mapy to ja zniknąłem. No tak, bo to jest nowa lokacja, dobra. Mogę zejść tam. Ale powiem wam, że klimacik tutaj jest. Fajny motyw z tymi srebrzakami, nie? Że taka lokalna, bardzo lokalna flora, fauna i flora, no. Drzewiec tam jest, okej. Srebrzaki kolejne. Nie wiem, czy iść tutaj do tego ogniska z goblinami. Było łatwiej, bo mieliśmy ojczyma, który szatkował, nie? To wszystko. Teraz już tak lajtowo Teraz już tak lajtowo nie będzie. Co my tutaj mamy?
Wojownika. Jego trzeba w pierwszej kolejności, on będzie srogie obrażenia zadawał. Znaczy srogie, no spore. Dobra. Jeszcze te karakany małe. Okej, coś przy sobie tutaj mieliście? Nie, po prostu ognisko. I tyle. I tutaj można zejść tędy. No, nie blokuj się o te drzewa, Morris. Dobra, tu raczej spaść nie chcemy. Uuu. A tu jest jakaś jaskinia. Halo, dzień dobry. Pomnik tej, Hatiret. A to akurat bardzo dobrze. Tylko mam nadzieję, że tam jakichś szkieletów nie ma. Nie. Nie, chyba wszystko jest git. Dotyk Hatiret. Czekajcie, ja mam taką runę? Mam. To jest... To jest leczenie. W ogóle czemu ja z tego nie korzystam? Jezus, zapomniałem o tym. Dobra, pozbierajmy. Okej, nie ma chyba sensu brać tego, bo to się nie stakuje, nie? Nie będę miał dwóch. No właśnie. To nie, to niech sobie to zostanie. Ale przy okazji w sumie możemy sprawdzić, jak to działa. Ile to 250, nie? Sporo many, ale to też. Dobra, ja kompletnie o tym zapomniałem, że mam coś takiego. Nie, nie chcę tego. No daj spokój. Tak, naładujemy sobie wszystko, no. No, stać mnie. Spokojnie. Dobra. Fajnie, że to się udało znaleźć, okej. O, wyłazimy. Trzeba się tutaj rozglądać. No tu takie takie smaczki można przegapić. To jest niewybaczalny grzech. Przegapić coś takiego. Dobra, pochodnie. Myślę, że możemy na razie sobie darować. Coś tu... Trochę mnie wkurza, że te drzewa mnie blokują nieraz. Oj, kurwa, golem to nie jest nic fajnego. Srebrzaki, okej. Cała trójka. Dobrze, fajnie krytyk wszedł, zajebiście.
Przydałby się jakiś kolejny. Tak jest. <laughs> Niewiele brakowało, cholera. Many nie mam, no nie żartuj, no. Nie powinienem spotki, powinienem z żarcia, ale dobra. Serio? Czekajcie, na pewno 250 daje? O, ile ja mam? No, dobra, zgadza się wszystko. Kurde. Jak ojczym czyścił drogę, to było dużo lżej. A, tego golema. Czy on może tam coś pilnować? Nie wiem, w którą stronę iść. W ogóle może walnąłbym potkę, chociaż nie. Może potkę sobie zostawimy na następny odcinek, bo mam tylko jedną na sprint. Raczej powinienem iść w tamtą stronę, ale tutaj też może być coś ciekawego. Kolejne srebrzaki, chociaż może ja nie powinienem. To jest zwykły dzik? A. Dobra. Dobra, może ja nie powinienem się aż tak zapuszczać. Chociaż nie, tam są jakieś ruiny. Ej, to może warto to sprawdzić, jak już tu jesteśmy, nie? Znaczy podejrzewam, że ja będę mógł wrócić do tej lokacji. Znaczy na pewno, no chyba że coś się wydarzy niespodziewanego, tak. Że ta kopalnia się zawali czy coś, nie? Kurwa, no i widzicie, co się dzieje? Ej, no nie mogę tu przejść. Masakra. No co prawda nic tu nie ma, ale mogło coś tutaj być. Dobra, tylko może, kurde, rozwaliłbym je, tylko nie wszystkie naraz. Kurwa, widzę, że chyba nic z tego nie będzie. Więc od razu... A, kurwa, nie mam nawet many. Okej. Nie, wszystkie się zainteresują, szlak. Dobra. Sobie wejdziemy tutaj. Podejrzewam, że wskoczą tutaj. No. A dużo sprawniej to poszło zdecydowanie. Ale ile tych skórek będzie? Wiecie co, jeszcze coś tu się jeszcze musi pochrzanić, bo no taką ilość skór tutaj ogarniemy po drodze, że chyba będziemy milionerami. Milion denarów na tym zarobimy. Dobra, nie podoba mi się, że się ściemnia, ale te ruiny mnie ciekawią mega. O co tu chodzi? Tam jest drzewiec. A, poczekajcie, może ja bym... Czekajcie, nie, musimy się trochę zregenerować, bo jest źle. Bo jest po prostu źle. Czyli mana to będzie do te grzybki.
A, posiłek, gulasz jak najbardziej. Jeden i jeszcze jeden. A, możemy mięskiem zagryźć. Dobra. Może spróbujemy z kuszy. Nie wiem, jak wytrzymałe są te ścierwojady. No, come on. Dobra. Wypad. Okej. W sumie zaraz może poziom... Nie, w sumie wbiliśmy poziom. No tak, nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, który mamy ogólnie? 17. Ja pierdzielę. Ten drzewiec jeszcze stoi nam na drodze. Ale też chyba nie będzie problemu z nim, co? Come on. Nie, dobra, nie będzie problemu. Pamiętam te z jedynki. No, widać, że to jest wersja zimowa. Chodź tutaj. Dobra, pięknie. Okej, dobra. Jeszcze tak sobie zerkniemy na koniec. Co to są za ruiny? No, jakieś wejście tutaj jest. Dobra, tu ubiliśmy tego. Zerknijmy do środka, no. I zakończymy sobie odcinek. O nie, tu jest zejście. O kurde, zejście do podziemi. To się trochę cykam. Cholera szkieletów. No ale zobaczmy. Coś... Kurde, chyba jakieś szkielety mogą być, ale wiecie co? Sprawdzimy je w następnym odcinku. No musi być takie cięcie, przykro mi. Ale tam mogą być fajne rzeczy. Dobra, nic, na dzisiaj tyle, także trzymajcie się. I na razie, no to był ciężki odcinek. Dużo straty w tym odcinku, ale żyjemy, przynajmniej tyle. Dobra, na razie.